Hej, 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 siemaneczko, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z takim haulem, takim unboxingiem. Wczoraj misiek był w Primarku z jednym z synów, tym dziewięciolatkiem, ponieważ on niedługo wybiera się, mój synek, ze szkoły ma taki wyjazd kilkudniowy do pewnej rezydencji na farmę. Wiecie, tam jest taki duży dom, taka duża rezydencja z kamienia, bardzo dobre warunki, takie wiecie, wiejskie, lasy dookoła są, także będą tam również takie domki z drewna w kształcie trójkąta. Bardzo, bardzo fajne miejsce. Nie wiem, czy będę mogła Wam pokazać jako takie zdjęcia, no bo tam będą też inne dzieci, więc raczej na, ani na Facebooku, ani na Instagramie nie będę pokazywać zdjęć. To też są takie domki, które można chyba wynająć turystycznie dla każdego. No ale akurat szkoła zorganizowała taki wyjazd i tam, kochani, też podpisali umowę z jakimiś trenerami od wspinaczek linowych. Wszystko w lesie się będzie odbywało. Będą ogniska robili, będą, nie wiem, karmili zwierzątka. Wszystko to, co na wsiach ludzie robią, będą się uczyć, podpatrywać. Będą, będzie nauka na rowerze, albo dla, już dla zaawansowanych będą jakieś jazdy, trasy takie rowerowe. Co tam jeszcze będzie? No będzie masę, masę atrakcji, swimming pool, czyli będą też pływać, uczyć się pływać, masę, masę super takich adventure, takie zarąbiste jakieś, wiecie, przygody. Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że Maksiu da sobie radę, pomimo tego, że jest w spektrum autyzmu. E, może tam jakieś mieć, nie wiem, problemy techniczne w jakiejś tam dziedzinie, ale powiem Wam, że się nie boję, jest w dobrych rękach, z nauczycielami, z ulubionymi dziećmi, których bardzo lubi. I tak, miałam dzisiaj jeszcze iść do B and M-a i przy okazji wejść do funcia, do, do charity shopu, ale kochani, stwierdziłam jednak, że nie, dlatego że Oskarek dzisiaj został w domu, resztę zaprowadziłam do szkoły. No gdzieś dzisiaj nie za bardzo się czuję, więc mówię, dobra, niech zostanie w tym domu ten jeden dzień, zobaczymy, jak się będzie czuł, wiecie, jakąś tam biegunkę ma, więc może coś zjadł, a może jakiś tam wirusek, nie wiadomo, więc mówię, niech sobie, kochani, zostanie w domu. No i dzisiaj nie poszłam na resztę zakupów, bo chciałam kupić taki zestaw, na przykład taką skrzyneczkę Pisaki, mazaki, kredki, wiecie, cały ten, jak to się nazywa po polsku, no taki jakby piórnik duży, ale taką skrzyneczkę, żeby tam były farby, wszystko, żeby było w jednym miejscu, żebym mogła do walizki to wrzucić. Ale patrzyłam na internecie i wydaje mi się, że jest drożej. Zresztą ja popatrzę, zobaczę jakieś y, fajne piórniki i po prostu sama mu stworzę takie coś. To nie jest przymusowe, oni tam mogą mieć jakieś rzeczy do rysowania, do malowania, żeby mogli też się tym zająć. Nie będzie komputerów, nie będzie iPadów, żadnych telefonów komórkowych, nic kompletnie nie mogą mieć łączności, tam zresztą nie ma Wi-Fi, także zero sygnału, no ale też muszę mieć jakiś kontakt, żeby po prostu w razie czego się skontaktować, jak tam sobie daje radę mój syn i tak dalej. Trochę długi wstęp. Wyobraźcie sobie, od kilku dni tak się uśmiałam, bo my, tych, bo my nie mamy kotów, ale koty ma sąsiadka i te koty są u nas dzień w dzień. Nieraz, wiecie, z rana przychodzą, wieczorem, po południu, teraz jest zimno, więc wchodzą już do domu. Także z jednej strony nie mamy obowiązku, a z drugiej strony mamy kotki tak jakby to były nasze, więc dzieci się pięknie opiekują. I wyobraźcie sobie, że było ciemno nad ranem, poszłam, zmywałam naczynia. A tu nagle yy, w szybie od, zew- od zewnątrz pokazuje mi się głowa kota. Ja tego nie widziałam, dopiero, wiecie, ktoś mi puka w szybę, a on tak tym ryjkiem zaczął pukać, jeszcze padał deszcz. Jak ja się przestraszyłam, jakbyście zobaczyli to, to jeszcze jakoś było w okolicach tego Halloween, to strasznie, <laughs> straszny widok. Kot zrobił takie a, a, wiecie, tymi zębiskami, tak szeroko uśmiech zrobił, zaczął miauczeć i to wyglądało jak mm, y, ten Huggy Wuggy, taki ta, <laughs> ta maskotka przerażająca. Także wiecie, wołał, żeby mu jeść dać i żeby go wpuścić. No, tak się ubawiłam. Dobra, kochani, za długi wstęp. Yy, coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale wyleciało mi z głowy, ale to może później. Słuchajcie, yy, z Primarku dwie siatki. Więc tak, co mu kupił? To mu kupił za siedem funtów takie ocieplane, zobaczcie, takie ocieplane klapeczki. Tutaj mają takiego misia. O, tutaj takie. Bardzo ładne, za siedem funtów. Także będzie miał w formie kapci.
Dobra, następna rzecz to jest, on piżamy ma nawet dwie i ma jeszcze taki, taki, taki jumper, taki suit em, Minecrafta z kapturem, tak jakby kombinezon, ale Misiek mu kupił jeszcze taką piżamę za osiem funtów, pijama set z Marvela. Taka piżama, zobaczcie, tutaj ma takie wszyte srebrne te literki. Fajna, Maksiu sobie wybrał. Nie chciało mi się wczoraj jechać do tego Primarka. Nie lubię, powiem Wam, w weekendy jeździć. A wczoraj to tym bardziej nie miałam ochoty. Jaka, taka, taka byłam jakaś y, ociężała, ospała wczoraj. Dużo rzeczy jeszcze było przede mną do zrobienia. Mówię, weź dzieciaka i jedźcie razem. No, dobra, co tam mu jeszcze dokupił? Kupił mu za osiem funtów taką, kochani, bluzę z kapturem Minecrafta. Mój syn jest minecraftowy, jeden i drugi. Dobra, mówię, żeby skarpet dokupił, bo wiecie co, skarpet nigdy za wiele. W ogóle powiem Wam, że ta jakość w Primarku już się popsuła. Kiedyś takie skarpeteczki fajne były, a teraz one się szybko przecierają. Nie wiem, czy moje dzieci tak niszczą, ale nie, one są dużo cieńsze, dużo cieńsze materiały. Mówię, żeby kupił mu z tych droższych teraz. Taki zestaw yy, właśnie skarpet, ale niepotrzebnie mu białe kupił. Białe to zaraz będą uwalone. Ja wolę ciemne skarpety kupować, szare, granatowe, czarne. No dobra, kupił to kupił. Za trzy i pół funta, pięć par, to są takie grubsze. Bardzo wygodne, sportowe, sportowa wersja. I on buty ma, bo mu niedawno kupowaliśmy, ale jeszcze musi mieć jakieś na zmianę. Powiedziałam, żeby kupił jakieś nieprzemakalne zbytnio. Water repellent. O, fajne. Akurat coś takie typu Karrimor. Widzicie, takie ala górskie. To będą fajne. I one kosztowały, kochani, czternaście funtów. czternaście funtów. I co tam jeszcze kupił? Ja mu dałam listę. Aha, kupił mu taki komin. Zamiast szalika to taki komin mu kupił. Miał jeszcze mu czapkę kupić. Chciałam, żeby komplet kupił, ale nie wiem, mówi, że nie było takich kompletów, więc wziął to, co było. Za funt pięćdziesiąt. To najwyżej mu jakąś czapkę dokupię. Zresztą on ma czapki, ale takie nie do kompletu. Osobno ten szalik, osobno czapka. Więc zobaczę, albo dam mu jakąś czapkę starą z Minecrafta, która jeszcze jest w sumie dobra, albo po prostu mu pójdę nowe kupię rzeczy. Następne pary skarpet.
Muszę to wszystko wyprać. No, dobra. Następna rzecz, jaką kupił. Powiedziałam, żeby dokupił jakichś spodni takich dresowych. O. Ale mówię Wam, jak przeglądałam zdjęcia tego, tego miejsca, tego pobytu, ten residential, zarąbiste, zarąbiste, naprawdę. Ja lubię takie klimaty. Myślę, że będzie bardzo zadowolony. Także pójdę jutro, kupię albo pojutrze takie książeczki, wiecie, activities tak samo, żeby tam mieli co robić z kolegami, jakieś gry planszowe może kupię, żeby się tam nie nudzili. Myślę, że się nie będą nudzić. Tam jak zobaczyłam cały grafik od rana do wieczora, co oni będą robić, to naprawdę super, super mają czas zajęty. O, co on kupił? Jakąś christmasową? No chłopa do sklepu, wiecie co, wysłać czasem to, tak jak mówią, faceta wpuścić do biura, to atrament wypije. No kupił christmasową, no no. No nie powiem, bo bluzeczka bardzo ładna. No dobra, niech mu będzie. Za to dał, czekaj, czekajcie, dwa trzydzieści dwa trzydzieści. A tamte ceny to Wam po prostu wkleję. Ja tak mówię, że wkleję, wkleję w ceny, a wcale nie wklejam, bo zapominam później, wiecie. U mnie tak wszystko szybko się dzieje, teraz mam tak mało czasu, aż jestem czasem trochę zła. Wszystko jest, tylko czasu brak. Co on tu jeszcze kupił? Ja nawet nie przeglądałam, nawet nie wiem, co on kupił. O, jakaś bluzka. No dobra, przynajmniej nie ma już napisu Christmas. Jakaś taka zwykła, no też fajna. I ona kosztowała dwa osiemdziesiąt. Tutaj kupił bluzę drugą, bo powiedziałam, żeby kupił ze dwie bluzy takie ciepłe. Z PlayStation za osiem funtów taką bluzę. Już Wam pokazuję. Powiedziałam, że najlepiej po prostu z kapturem. W takie miejsca, czy gdzieś w góry, czy gdzieś do lasu, to lepiej, żeby dziecko miało kaptur. Ja to się zawsze bałam tych kleszczy, wiecie co. Tutaj w Anglii to tak nie ma, ale w Polsce to wiem, że jest bardzo dużo kleszczy. A to jest chwila, moment nieuwagi. Następne skarpety. Muszę tych skarpet na zmianę, bo wiadomo, że tam pewnie nie wiem, czy będą używali jakiś pralek, czy nie, wątpię.
Także jakąś siatkę mu muszę włożyć, żeby tam wkładał te brudne rzeczy. Za dwa Wam tylko pokażę, bo niestety, ale filmik mi urwało z powodu braku miejsca na telefonie. Już wiem, o co chodzi, dlaczego tak się stało. Odkryłam dlaczego. Także pokazuję Wam szybko ten komplecik. To jest kupiony komplet w sklepie z rzeczami górskimi, wiecie, no, czy do lasu, czy jakieś takie akcesoria. No, to są spodnie, a to jest kurteczka taka ocieplana. I do tego jeszcze zapomniałam Wam pokazać, kupił taką kosmetyczkę z kosmetykami. Tutaj jest żel pod prysznic, dezodorant do ciała i antyperspirant. Oczywiście nie będę mu dawała antyperspirantu, bo on jeszcze jest w sumie za mały na takie rzeczy, ale żel. Ale myślę, że nawet żel mu inny dam. Chyba jakiś taki, nie wiem, Radoxa. A ten zostawię, tą całą kosmetyczkę zostawię dla Miśka, także, także to by było na tyle. I kochani, dwie ostatnie rzeczy. To kupił Triple Action, taką ym, pastę do zębów, taki ochraniacz na szczoteczkę. Ja też mam mydelniczkę, jakieś tam żele pod prysznic, takie rzeczy to się jeszcze dokupi. Także to by było na tyle, kochani. Będę kończyć. Miałam w ogóle nagrać, ym, znaczy nagrałam jeden filmik, jak czytam książkę, ym, tą dwadzieścia jeden lekcji na dwudziesty pierwszy wiek, bo jest bardzo ciekawa. Zaczęłam czytać i po prostu tak się rozkręciłam, że y, czytałam przez godzinę. To było takiej w formie takiego jakby audiobooka albo takiego podcastu. Ale niestety nie wszedł ten film, dlatego że musiałam skasować ten film, dlatego że nie było miejsca na telefonie. Nie wiem, pokasowałam wszystkie zdjęcia, wszystkie filmiki, a nie mam miejsca na telefonie. Jak to możliwe jest? Piszcie mi tutaj w komentarzach, jeżeli się na tym znacie. Aplikację wszystko wzięłam, wywaliłam, a mimo wszystko nie ma miejsca. Nie wiem, co jest grane. No nic, kochani, będę zmykać i życzę Wam, kochani, miłego dnia, a ja zmykam już do swoich obowiązków. Także widzimy się całkiem niedługo. Pa, pa.